Szokujący raport ESPAD dwa tysiące dwadzieścia cztery. O tym problemie wciąż mówimy zdecydowanie zbyt mało, a jego skala rośnie w zastraszającym tempie. Z raportu ESPAD dwa tysiące dwadzieścia cztery wynika, że siedemdziesiąt trzy procent młodych Polaków w wieku od piętnastego do osiemnastego roku życia miało kontakt z alkoholem. Ale to nie wszystko. Co szokujące, siedemdziesiąt osiem procent z nich spożywało piwo za zgodą rodziców. Eksperci biją na alarm, bo problem uzależnień zaczyna dotyczyć coraz młodszych dzieci. Na leczenie trafiają już dwunasto- i trzynastolatkowie. Mimo nieznacznego spadku ogólnego spożycia alkoholu, dramatycznie rośnie liczba przypadków upijania się wśród nastolatków, szczególnie w regionach takich jak Mazowsze. Prezes Fundacji To się leczy Marek Kustosz nie owija w bawełnę. To efekt społecznego przyzwolenia i łatwej dostępności piwa, wzmacnianej jego wszechobecnymi reklamami. Krytykuje również niespójność przepisów, które zakazują reklam mocnych trunków, ale pozwalają na promocję piwa, także bezalkoholowego. Profesor Marcin Wojnar dodaje, że młodzież często nie odróżnia piwa bezalkoholowego od alkoholowego, co dodatkowo zaciera niebezpieczną granicę. Doktor Aleksandra Lewandowska podkreśla, że brakuje nam spójnej edukacji zdrowotnej i skutecznych działań profilaktycznych. Ale jest nadzieja. Eksperci, w tym profesor Wojnar i doktor Małgorzata Gałązka-Sobotka, pracują obecnie nad rekomendacjami legislacyjnymi, które mają opóźnić wiek inicjacji alkoholowej w Polsce. Czy uda im się powstrzymać tę niebezpieczną falę?